Dzień dobry. Co ty tam grzebiesz w dekolcie?
Jak w dekolcie? Tutaj miałam włosa.
Aha, przepraszam. Myślałem, że na dzień dobry wam Magda grzebie sobie w dekolcie.
<laughs>
Tak czy owak. Dzień dobry.
Dzień dobry. Kolejny dzień. Idziemy w końcu na Cytadelę, bo jest otwarta.
Wow, Magda, skąd ty masz taki power?
<laughs> Zjadłam dobre śniadanie.
Magda, tak, chyba wciągnęła kreskę przy śniadaniu. Już to widzę, śniadanie, aha, dobra, dobra.
<laughs>
No, tak jak Magda powiedziała, <laughs> kiwi jej dojrzało.
Kiwi mi dojrzało w końcu. <laughs> Mogłam zjeść.
W jej slangu to jest po prostu, że jej kokaina wyschła i mogła ją już zeskrobać z szyby i ten, i wciągnąć. A tak serio, tak jak Magda powiedziała, w końcu wchodzimy, <laughs> bo po 3 dniach, trzeciego dnia w końcu nam się udało, że jest otwarte.
Tak.
Tak więc idziemy, wchodzimy, zobaczymy.
Idziemy pomalutku, bo są mega śliskie kamienie.
Mega.
Są tak wyślizgane.
No tyle tysięcy ludzi tu się pewnie przewija, że no.
Na pewno.
Ale jest, póki co jest piękna pogoda. Niby ma dzisiaj padać w okolicach 15, ale póki co jest pełne słońce.
Zobaczymy, bo to jest chyba 30% było na deszcz, coś takiego.
No, także zobaczymy. Wczoraj gadałem z panem Grekiem, który tutaj mieszka. Powiedział, że nie, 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 jeszcze ten tydzień ma być ładny.
Zobaczymy, kto kłamie, Grek czy Apple.
Czy pogoda Apple'a? <laughs> No to chodzimy.
Przeczytaliśmy na takiej tablicy, że <laughs> kawałek tej twierdzy jest tam z IX wieku naszej ery, ale są też kawałki z IV wieku przed Chrystusem. Tak pisało na takiej tablicy informacyjnej. Więc to jest bardzo ciekawe.
Co za dziura?
Tu jakaś dziurka. Sprawdźmy ją. Co tam widzisz, Madziu? Nie właź tam, co ty zwariowała?
Dlaczego są drzwi otwarte?
No wlazła normalnie. Ły? Też wlazłem. Ty, patrzcie jak tu fajnie. Patrzcie jaki fajny sufit.
Ale fajne, najfajniejszy jest ten chłodek.
Chłodek i ten zapach takiej, wiecie...
Pachnie jak u mojej babci Jasi.
Pachnie jak w szopie. Jak ktoś z was mieszka na wsi, to...
Nie, pachnie jak w piwnicy pod ziemią.
Albo w szopie, jak jest świeże siano, o! Tak, takim siankiem pachnie trochę. Cudownie.
Siankiem takim, taką zimną glebą.
<laughs> Dobra.
Boże, tak będzie pachniało w trumnie.
Przekaz na dziś. Znamy zapach trumny. Dobra, Maciu, chodźmy stąd.
Idziemy od razu do tych dziur?
Idziemy zobaczyć inne dziury chyba.
No oczywiście, lubimy takie dziury.
Dobra. Chodźcie zobaczyć te dziury.
Jaki czad!
Ole.
Widzieliśmy właśnie węża i to gdzieś taki, to kurde, miał ponad metr spokojnie i był taki gruby i czarny, taki brązowy.
Fu, ale jaki był gruby. Nie wchodzimy tam. Ja tamtędy nie przejdę, nie ma szans.
No, tam był.
Najpierw myślałam, że to jest ogon jakiejś jaszczurki.
Tam był.
Tak idę, mówię, nie ma szans, za długi ogon jak na jaszczurę. A tu zaraz siu, i zaraz przyleciał przez całą ścieżkę. O.
Ale czad. Rzeźnia.
Wiesz co to znaczy?
Co to znaczy, kochanie?
Że ta wielka jaszczurka, którą tam widziałam, to też nie była jaszczurka. Znaczy ja wiem, że ciężko jest nie rozróżnić węża od jaszczurki, ale jak się widzi sam ogon, to
No. Dobra, chodźmy.
chodźmy stąd.
Ale zarobiście.
Ale on był taki, on był normalnie gruby.
No on był gruby, był, no taki był spokojnie. Myślę, że tam, nie wiem, średnicy miał tak z 4 cm, 5 przez środek, tak o. No, spory był. Nie był taki w kij dmuchał, nie w kij pierdział, o.
Dzika przyroda znowu nas prawie że zaatakowała.
Zaskakuje.
Zaskakuje nas tu cały czas na tym zamku. Teraz tym razem taka 30-centymetrowa wielka zielona jaszczurka po prostu przeskoczyła pomiędzy trawami.
Piękna była.
Może mi się to udało nagrać, nie jestem pewien, ale wow, była piękna.
Ale staraliśmy się.
Staramy się takie rzeczy. Niestety GoPro nie jest najszybszą kamerą, jeżeli chodzi o włączanie, więc...
O połączenie.
Włączanie. Więc sorry, no sorry. Mnóstwo jest różnych owadów, jakiś... Co to było?
To wyglądało jak szarańcza, ale pojedyncza nie ma szans. A, chyba że to był taki wielki ten świerszcz. Znaczy w sensie ten.
Coś właśnie wyleciało, wyglądało jak połączenie motyla z jakimś
Z ważką i z pasikonikiem.
pasikonikiem i w ogóle z tą. Co tak robi w wodzie? Jak tak lata. O, z płaszczką.
Meduza?
Masakra.
A, płaszczką.
No, tutaj dużo, dużo jest dziczy tutaj. Bardzo dużo.
Fajnie, ja idę cały czas, patrzę prawo, lewo, prawo, lewo.
No, pieprzyć zamek, patrzmy na zwierzęta. No i cóż. Weszliśmy, jak zawsze wchodzimy, tak teraz też weszliśmy na samą górę.
<laughs>
Co ty mi tu?
O, jak fajnie, ja sobie siądę. Chodź do mnie, chodź ty do mnie.
Aha, no dobra. Jesteśmy na samym szczycie, jesteśmy na wieży, chyba to się tłumaczy Franków, bo to jest Frankish Tower, więc chyba wieża Franków.
Tak, no. O, właśnie zaczęło wiać.
Tak.
Jak zaczęliśmy mówić, zaczęło wiać. Jak nie mówiliśmy, <laughs> zero wiatru.
No, nie mówiliśmy, to nie wiało. No, oczywiście. Ale może nas słychać?
Poczekajmy chwilkę.
No dobra, poczekajmy.
A?
No dobra, nie wieje, szybko. Jest... I właśnie zaczęło wiać, zwariuję. Dobra, trudno. Słuchaj nas albo nie słychać, trudno się mówi. Ta wieża jest około 530 metrów nad poziomem morza.
Nad tym morzem. Nad tym. <laughs>
Tak, nad poziomem tego właśnie morza. Tak, jesteśmy pół kilometra nad morzem. Fajnie.
Cudownie.
Jest, no widok się rozpościera, przepiękny, jak pewnie widzieliście. No jest naprawdę ślicznie. Także polecamy tu przyjechać.
Wstęp jest darmowy.
Oczywiście tak, wstęp darmowy cały rok.
Bo tego chyba nie powiedzieliśmy.
Tak, wstęp jest darmowy cały rok. Czynne to jest od godziny bodajże 8:30 do 16:00.
8:30 do 16:00. Ale to się zmienia, bo raz było napisane, że od 15, raz do 15, raz do 16.
Także różnie bywa, ale przyjedźcie. Oczywiście koniecznie nie w weekend, tylko w tygodniu, bo wczoraj było, bo byliśmy tutaj w weekend, jest mega gęsto, a dzisiaj jest wtorek i jest luz. Jest super, są trzy inne osoby oprócz nas na całej cytadeli.
Tak.
Tak więc zachęcamy.
Poza tym im mniej ludzi, tym więcej zwierzątek, pamiętajcie.
Dokładnie, a tych zwierząt tutaj było mnóstwo też. Link w opisie, kliknijcie sobie mapkę, zobaczcie, gdzie to jest. Nie dość, że tutaj można spać pod tą cytadelą.
Tak, parking jest fajnie, dla kamperów jest fajnie, bo są miejsca, gdzie jest prosto, także spoko i jest kawiarnia na parkingu.
Tak. Tak, jest jakaś knajpka. Nie byliśmy tam w sumie, ale wygląda, że tam choćby kawę można wypić.
Tak, tak mi się wydaje.
Są kosze na śmieci, zasięg jest bardzo dobry, także polecamy i ten parking, i tą cytadelę, bo fajna atrakcja.
I na długo, na długo.
Przyjeżdżajcie.
Jest tak rozłożona, że już wszędzie.
Tak, że tutaj można pół dnia przechodzić sobie.
Tak.
Naprawdę, jest wielka. Dobra, to widzimy się w innym miejscu. Teleport!